Chodźcie, przegnamy je na większą trawę. Bartoszu, powiedz nam przecie, co dziwnego wydarzy się na tym świecie. Gwiazdy świecą jakoś inaczej, co to wszystko ma znaczyć?
Ta noc taka znana zwiastuje nadejście Pana. Powiadali, że tak pięknej nocy świat Bożego Syna zobaczy. W małej mieścinie co się wydarzy? Narodził się król, o który cały świat się nie marzy.
Bartoszu, tęgą masz głowę, a w niej wiele myśli, lecz ja nie pojmuję tego, jaki król wam się przyśnił.
Pasterze, pasterze, co straże trzymacie? Idźcie prędko do Betlejem, nowego króla zobaczyć.
A cóż to za zjawiciele do nas przybyły? Nie widziałem jeszcze takich, jakie tutaj żyły.
To dziecię to król nad króle i pan nad pany. Przed nim zegnijcie kolana i złóżcie mu dary.
Nie ma innej rady, trzeba wyruszyć zaraz, by maleńka dziecina nie czekała długo na nas.
Ale jakie dary królowi oddamy? Przecież my ubodzy ludzie, majątku nie mamy.
Nie trzeba się trwożyć, moi bracia mili. Dajcie co macie i pięknym śpiewem Pana radość uczynimy.
Oj, nie jeden z nich przeklina. Jestem z diabłów najgorszy, dusze uczone z dyplomem, zagarniam swoim ogonem. Rozpuszczam ludzi, schlebiam, psuję, zwaja wnet do piekieł i torturuję, torturuję.
Gorszy od was jestem, słodkim głosem kuszę ludzi, a potem w ogniu piekielnym dolewam oliwy i dręczę, i dręczę.
Ja też robię, co mogę, czasem szepnę do ucha, a nie każdy jednak mnie słucha. A marzy mi się, że w ukropie wiecznym i smole wszystkie dusze od stóp do głów smażę w smole.
Precz hołoto, kłótnia tu na nic. Patrzcie, ile dusz do zdobycia przed wami. Zabierzmy się za nie dokładnie, by zaraz zawarły pakt z diabłem.
Oj, nie jeden z nich przeklina i Wielki Piątek kiełbaski wcina. Nie jedna słodka panienka za często w lusterko zerka, dąsa się na koleżanki gniewa, starszych nie słucha, na lekcjach ziewa.
O leniuchom się dostanie, będą codziennie w piekle twarde kluchy na śniadanie.
Precz, zejdźcie mi z drogi i bierzcie diabły za paznogi, a wy przestańcie grzechy swe liczyć. Spójrzcie w tę stronę, grzesznicy, dziecię w Betlejem się narodziło, co przynosi światu pokój i miłość.
Królu Herodzie, Bóg się narodził, bo wielka jasność po niebie chodzi. Królu Herodzie, w żłobku on kwili, trzej królowie będą mu pokłon bili.
Do mnie straże, do mnie zbrojne sługi, zabrać miecz, tarcze i maczugi. Wszystkie dzieci wyrżnąć, wymordować, to i Bóg nie zdoła się schować.
Królu Herodzie, rozkaz rzecz święta, wymordujemy te niemowlęta. Wszystkie się zniszczy, wszystkie pościna, nawet swojego własnego syna.
Milcz, mojego własnego syna, precz!
A królu, królu, bój się Pana Boga, stoi oto koścista śmierć u twego proga. Nie zawierzaj koronie, nie ufaj w bogactwa, wszystko staje się rychło zdobyczą robactwa.
Czas, czas, pójdź, odbierz fortunę. Za zbrodnie tego świata czeka cię zapłata. Proch, proch twych strojów moda, proch, proch twoja uroda. Trud straszliwy na twarzy, ropa w uśmiech się smaży, za perfumy smród nieznośny, za pałac jama.
Nie bój się, Hordenku, wiatr ma tu kantem.
Ach, biada, biada mnie Herodowi, utrapionemu wielce królowi, który szczerze miłował jedynego syna, teraz go utraciwszy, nieszczęsna godzina. Ach, rozstąp się ziemię, a pochłoń mnie swego potępieńca piekielnego. Chciała Bożego Syna zabić moja ręka, a teraz czeka mnie piekielna sroga męka.
Ale po co to gadanie? Słychać już kogut w pianie, północ bije, diabli czas. Hejże śmierci, odwiedź nas.
Służyłem ci jako mógł, śmierci chcesz mi dać na łup.
Kumo, weźmy się za ręce i my wszyscy wokół króla. Niech ostatni raz pohula.
To i koniec tej powieści.
A teraz diabeł obwieści urzędowe ogłoszenie. Wszystko w piekle się pomieści. Wszystkich czeka potępienie. A szczególnie pana. Pan myśli, że ja nie wiem?
Precz, szatanie, Chrystus przyniósł wyzwolenie.
To pierwszy dobiegł do szopki, w której narodził się Jezus Chrystus. Wszyscy wiemy, że pastuszkowie. Przy każdym przecież żłóbku, który święta Bożego Narodzenia oglądamy, w każdej szopce, którą stawiamy pod choinkami w domach. Właśnie oni są na pierwszym miejscu. Pierwsi uwierzyli, pierwsi dobiegli, byli pierwsi, choć może z początku się bali. Anioł Boży zawiódł ich do stajenki, w której narodził się Chrystus.